Dobra, mamy nagrywanie.
Nie. Ja mówię tutaj najgorsze, bo tu nie ma się czego trzymać.
Dobra. Tu wszystko mamy, beacon, ok. To teraz sekunda, muszę się skomunikować. Grande Radio Sierra Papa Whisky Whisky Hotel po odpaleniu pod hangarem proszę o kołowanie do pasa użyciu. Dobra, nie mamy nikogo na radiu. Grande Radio Sierra Papa Whisky Whisky Hotel kołuje do pasa 27 i zgłoszę gotowość do lotu. Leci tam, tutaj jest gitara.
Idziemy w tamtą, czy
W tamtą. 2000 stóp. Kurde, nie wlecimy na tyle. Zobaczymy zaraz, co się będzie działo.
śmigła w ogóle nie widać.
Na kamerach tylko widać. Grande Radio Sierra Papa Whisky Whisky Hotel, pas 27 startuje. No i lecimy.
Okej.
50. Op. 55 prędkość rotacji. I 70 na wznoszeniu. A, bo my Dobra, nie jest tak źle, jest delikatne mleczko, ale tam, gdzie mamy lecieć, jest w miarę ładnie.
Okej.
Dobra.
No i to jest takie przejścia są najgorsze.
Dobra, mamy tu mleko, tam jest ładnie, to tam polecimy.
Grande Radio Sierra Papa Whisky Whisky Hotel, odchodzę z drugiego zakrętu lewego kręgu na trasę w kierunku Wyszkowa.
Silhouettes of you are like a taunt.
Sierra Papa Whisky Whisky Hotel, wysokość 1500 stóp, przechodzę na Olsztyn, informację 118 775.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
Whisky Whisky Hotel Olsztyn, kłaniam się, QNH 1024.
You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
QNH 1024, Whisky Whisky Hotel.
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil.
No i to są momenty, które się czuje.
Got me coming back for more, even when I've been screwed.
Aha.
No.
Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Olsztyn Sierra Papa Delta Alpha Romeo, shall we switch to approach?
I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red.
Delta Alpha Romeo, information in about 3 minutes.
Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
Copy to wait, Alpha Romeo.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get
To było delikatne przeciążenie, pewnie pan czuł.
No, poczułem.
under my bed. Think you're something out of my Nightmares standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
Ja trochę wyżej wejdę. No.
Was it me?
No i to jest najgorsze.
Is it me? Am I deluded?
<laughs>
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
Powiedzmy, że raz można wytrzymać, ale jakby tak 100 razy, to pewnie by w końcu mogło się coś zadziać.
When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless.
Więc informacja Sierra Papa Whiskey Whiskey Hotel.
I feel diluted, my heart's been wounded.
Z widocznością grądów przechodzę na grądy radio 126 855.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Sierra Papa Whiskey Whiskey Hotel, już nie przyjąłem, dziękuję, do miłego.
With you, I don't ever feel calm.
Dziękuję, do miłego, Whiskey Whiskey Hotel.
I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
Coś przed chwilą, wiesz, polecieliśmy w dziurę jakąś.
To wiatr.
<laughs> Ja wiem.
Trochę do góry?
On jest dość czuły taki.
Tak, to są delikatne ruchy, to naprawdę dużo nie trzeba robić.
No. Dobra, na pierwszy masz lata, bo jeszcze zanurkuję i będzie, wiesz. No i to jest są właśnie takie historie, jakieś magazyny. Ale to już jest przegięcie.
Nie. W sensie nie tracimy wysokości, utrzymujemy cały czas skręt, prawda?
No, powiedzmy.
Opa i prostujemy.
No i to jest...
Radio Sierra Papa Whisky Whisky Hotel. Zgłaszam prostą do pasa 27. Pełne lądowanie.
Kurczę, a tak czekałem na taką ładną pogodę. Jeszcze liczyłem, bo
Nie, ale nie, no spoko, nie było tak źle.
latałem w gorszych warunkach, <laughs> ale mogło być zawsze lepiej, nie?
Nie, no.
Dlatego mówię, że możemy sobie skoczyć na Mazurki na przykład, jeżeli by pan chciał.
Wiesz, po pierwszym razie odwaga jakby większa.
<laughs>
<laughs>
A dwa, fajnie, bo wtedy byśmy mogli sobie zahaczyć o ten Olsztyn, wylądować tam. Dobra, teraz sekunda.
Do boku ściągało.
Bo wiatr mamy stamtąd.
Okej. Lot udany.
Udało się wylądować.
Jak najbardziej.
<laughs> Nie, spoko. Latasz. Podobało się?
No, myślałem, że trochę tak będzie to gorzej. W sensie, nie wiem, twoich reakcji też, bo moje to mogłyby być różne. <laughs>
Blokada.
Blokada, nie?
A to ja nie wiem. Dobrze, żeby pasażer nie uciekł.
No. <laughs> Ty specjalnie mi nie powiedziałeś. <laughs>
I dolecieliśmy.